Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Zupełnie niedawno świat internetu obiegła informacja, że jeszcze w tym roku 2025 na rynku pojawi się najprawdopodobniej nowy motocykl turystyczny hiszpańskiego producenta MITT. Będzie to motocykl o nazwie GTK. Motocykl ten, proszę Państwa, przez wielu dziennikarzy i wielu youtuberów, jak zdążyłem się już zorientować, jest porównywany do BMW RTK 1250. Faktycznie, do złudzenia on przypomina RTK 1250, natomiast ja tak daleko bym się nie posuwał w tych porównaniach i moim zdaniem powinniśmy go bardziej tutaj zacząć porównywać do Versysa 650. Dlaczego? Dlatego, że nowy MITT GTK będzie wyposażony o wiele mniejszą i słabszą jednostkę napędową, bardziej właśnie zbliżoną do Versysa 650. Będzie posiadał silnik rzędowy, dwucylindrowy, chłodzony cieczą, który będzie generował 75 koni mechanicznych oraz 70 Nm. Producent podaje tutaj, że te wartości będą całkiem, całkiem przyzwoite, ponieważ motocykl będzie ważył 225 kg, w pełni przygotowany do jazdy. Versys, proszę Państwa, ma, jeśli dobrze pamiętam, chyba 67 koni mechanicznych, 70 Nm i w pełni przygotowany do jazdy waży 217 kg i też jest oczywiście w klasie motocykli turystycznych. Nowy MITT GTK będzie bardzo dobrze wyposażony i to już najprawdopodobniej w standardzie, ponieważ będzie posiadał elektrycznie regulowaną szybę, będzie posiadał podgrzewane manetki, podgrzewane siedzenie i duży kolorowy wyświetlacz TFT. Z tego, co wyczytałem w internecie, z tego, co posłuchałem od innych, że tak powiem, youtuberów i osób zajmujących się motoryzacją, dziennikarzy, nie będzie jednak posiadał quick shiftera, więc no, tutaj taki malutki minus. Ale proszę Państwa, najmocniejszym punktem tego motocykla będzie oczywiście cena, ponieważ jak zdążyłem się zorientować, przewiduje się, że będzie on kosztował w granicach 11 600 euro, czyli około gdzieś 9600 funtów, czyli praktycznie tyle samo, ile Versys w wersji Grand Tourer, Versys 650. Popatrzmy, jak wygląda pięknie ten motocykl. Myślę, że to ciekawa propozycja dla wszystkich tych, którzy jeżdżą solo, bo we dwójkę plus załadunek, wybierając się gdzieś w Alpy czy w takie bardzo górzyste tereny, myślę, że byłoby, o, może nie ciężko, ale na pewno nie byłoby aż tak przyjemnie. Natomiast jeżeli ktoś jeździ w pojedynkę, to myślę, że to będzie całkiem fajna opcja. Popatrzmy jeszcze sobie przez chwilkę, jak wygląda ten motocykl, a ja Was już serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was już wkrótce na kolejne odcinki. Do zobaczenia.